Kochane dzieci, nie ma zwycięstwa bez krzyża. Złóżcie waszą ufność i nadzieję w Jezusie. W Nim jest wasze prawdziwe wyzwolenie i zbawienie. Wszystko, co jest fałszywe, runie na ziemię. Módlcie się. Jedynie dzięki sile modlitwy możecie pojąć to, co pochodzi od Boga. Ludzkość jest zanieczyszczona i potrzebuje uleczenia. Ja jestem waszą matką i przyszłam z nieba, aby wam pomóc. Odwagi! Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. Światło prawdy będzie trwać zawsze w sercach ludzi sprawiedliwych. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.